Odczytałem na czacie Stano, sprawdź Twitter Najmana. No właśnie, ja też sprawdziłem.
Sprawdziłem, dlatego się śmiałem pod nosem. Sprawdziłem, Marcin Najman przemówił, to jest mój ulubiony e, polski sportowiec. Uważam, że mamy Igę Świątek, Marcina Lewandowskiego, Zmarzlika e, oraz e, kogo jeszcze? Błachowicza. O. E, z tym, że Błachowicz numer dwa w sportach walki.
No i Marcina Najmana.
Tak, no i Marcina Najman, już mówiłem. Marcin Najman napisał: po tym jak w kanale sportowym kilku dziennikarzy z nim związanych, w tym jedno dziennikarskie zero, to ja, zero, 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 dziennikarskie, dworowało sobie z polskiego selekcjonera, polskiego z dużej, selekcjonera z dużej. Uuu, to już naprawdę oznaka szacunku. Polskiego przez małej, Marcinie, tak na przyszłość, bo wiem, że książkę chcesz pisać. Po tym jak wydana została książka o nim napisana przez panią Domagalik, ten postanowił odpowiedzieć im dwoma meczami z Finlandią i Włochami. Marcinie, chciałem ci powiedzieć jedno. Książka wcale nie stała się lepsza wraz z momentem, gdy Chiesa nie trafił do bramki i nie byłaby gorsza, gdyby Chiesa trafił do bramki. Ta książka to gniot. Dziękuję, pozdrawiam.
Ale to u nas jest od razu jeden, jeden, jeden remis z poważną drużyną i od razu świat oszalał.
Ale,
A czy może nie świat, ale kraj.
ale są tacy, co...
Ale Marcin już ma ulubioną lekturę, coś czuję.
Tak. S- są tacy, co tutaj popierają, widzę na Twitterze, sto procent racji. A teraz do wszystkich znawców futbolu i ekspertów.
Nie, a przecież to jest, przecież to jest, ojej!
Proszę oznaczyć pana trenera Brzęczka i napisać dużymi literami.
Michał, przecież to jest powtórzony tweet Arkadiusza Onyszki.
Przepraszam.
To jest szydera, no pewnie, że tak, no.
A, tak? A, to przepraszam. Przepraszam autora. Bo rzeczywiście kojarzę autora, to jest Szydera, a to nie załapałem. Myślałem, że na poważnie. Ale Marek Szkolnikowski, panie Marcinie, bo widzę, że ludzie tłumaczą mu. Wydaje mi się, że przyzwoita gra kadry nie sprawia, że książka pani Domagalik jest lepsza. No i proszę, w dobrym... Yy, może razem wystąpił w jakimś programie Arek Onyszko i Marcin Najman. On, Marcin Najman na, zaprasza gości.
Ja myślę, ja myślę, że pani Małgorzata mogłaby Marcinowi napisać książkę. Potrzebujemy dobrych pozycji na rynku wydawniczym.
A widziałeś, że tytuł już nawet, są propozycje tytułu.
Zwłaszcza, że potrzebujemy, potrzebujemy dobrych success story, a kariera Marcina to jest jedno wielkie success story.
Że tak jak y, autobiografia Jerzego Brzęczka nazywa się W grze, tak tu padła propozycja Na ringu, żeby tak się nazywała autobiografia Marcina Najmana.
Dobrze, za dużo o Najmanie. Zostawmy to, bo w ogóle o tej książce już nie mówmy. Ona jest, ona jest takim dnem, że nie mówmy o tym już.
Rozbawisz nas, czy...
A, wiesz co, nie, bo tu mi wklejają z tym, z tym Najmanem i ludzie cały czas wklejają i ktoś go tam podpuścił, że Małgorzata Domagalik pokazała, że byłaby dobrą osobą, żeby napisać jego książkę i on odpisał, ja sam piszę swoje książki.
Ha.
Ojej, to ja już czekam na tylko korektora weź, Marcin.
A widzowie tu podrzucają, widzę, że wy podrzucacie nam na czacie tytuły różne.
Korektor, korektor to jest podstawa. Nie, dobra, ale nie idźmy w to, proszę. Nie, jestem zmęczony tym człowiekiem, no.
Tak jest, tak jest. Kolejny telefon, prosimy bardzo.
Ja to odklepuję, odklepuję to.
Wiedziałem, że mamy kreatywnych yy, internautów.
Co się wydarzyło?
Nie, nie, no cały czas padają tutaj propozycje y, tytułu książki.
Co się wydarzyło? A.
Ale słuchaj, to jest dobre. Y, Radio Pirat pisze, że wcale nie Małgorzata Domagalik będzie autorką, tylko inna będzie autorka książki o Najmanie, a mianowicie Zofia Klepacka. <laughs> To akurat się udało. Mm. Kanton proponuje tytuł W parterze.
Zajarzyłem za późno.
Tytuł W parterze, Arko sto dwadzieścia osiem, moje pięć sekund. Też dobre. Chociaż tam było więcej sekund, prawda? Nie krzywdźcie. Klepiąc w ringu, Michał Grocha.
Marcin, ja cię zawsze podziwiałem tak naprawdę.